Jeśli chcielibyście zacząć zdrowszy styl życia, to jest 9 takich rzeczy, o których warto pomyśleć, żeby ta zmiana, którą chcecie wprowadzić, odbyła się przy minimalnym wysiłku i przy minimalnej motywacji. Po pierwsze, coś jest lepsze niż nic. Często, kiedy myślimy o takim zdrowym stylu życia, to w naszej głowie od razu tworzy się taki obrazek osoby, która żyje niemal idealnie zdrowym stylem życia i ma wszystko poukładane. W jej życiu jest miejsce na dietę, na wysiłek fizyczny, na dobry sen. Tylko że tacy ludzie to jednorożce. Jeśli w ogóle istnieją, to jest ich garstka i są to zwykle ludzie, których całe życie kręci się w jakiś sposób wokół stylu życia, czyli na przykład wyczynowi sportowcy, trenerzy personalni itd. Prawda jest taka, że wcale nie musisz mieć perfekcyjnego stylu życia. Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz i nie musisz zmieniać wszystkiego z dnia na dzień. Moim zdaniem lepiej jest pomyśleć o tym tak. Każda, nawet najmniejsza dobra decyzja w Twoim życiu będzie miała pozytywny wpływ na Twoje zdrowie. Dzięki spojrzeniu na styl życia w ten sposób uzmysławiamy sobie, że każda decyzja ma znaczenie. Każdy pominięty drink, każda rezygnacja z fast fooda, każdorazowa sesja aktywności fizycznej czy dobrze przespana noc się liczy i ma znaczenie. I zawsze coś będzie lepsze niż nic. Po drugie, pokochaj prostotę. Chcesz zacząć ćwiczyć, lepiej się odżywiać? To zacznij od tego, co pierwsze przyszło Ci do głowy. Nie zastanawiaj się, które ćwiczenia będą bardziej efektywne, a jaka dieta okaże się najzdrowsza. Na początku to naprawdę nie ma absolutnie żadnego znaczenia. Nie komplikuj sobie, bo to jest naprawdę prosta droga do wymówek i ja teraz wiem, że Ty dobrze wiesz, że mam rację. Zamiast zastanawiać się, czy lepiej ćwiczyć rano, czy wieczorem, poćwicz, jak tylko przyjdzie Ci taka myśl do głowy. Po prostu spróbuj. Najważniejsze są podstawy, one mają największe znaczenie, czyli na przykład nieważne, czy zjesz brokuła, czy awokado, ważne, że sięgnąłeś po warzywo. Po prostu jedz zdrowe rzeczy i ruszaj się, a na początkowym etapie to wystarczy. Chodzi o to, żeby zacząć. Rozkminianie szczegółów może być ważne dla osób, które już wyrobiły sobie nawyk i są na trochę bardziej zaawansowanych etapach. Po trzecie, nawyki łatwiej modyfikować niż budować od nowa. Trudno jest zacząć coś zupełnie od nowa, no bo to wymaga takiego całkowitego przearanżowania swoich przyzwyczajeń. Łatwiej jest zmodyfikować to, co już masz. Czyli jeśli chcesz zacząć więcej spacerować, to łatwiej Ci będzie wysiąść z autobusu o przystanek czy dwa za szybko, kiedy wracasz z pracy do domu, niż zakładać, że na przykład po południu wyjdziesz specjalnie na spacer.
Jeśli chcesz jeść więcej warzyw, to może zamiast chrupać marchewkę jako osobną przekąskę, łatwiej Ci będzie dołożyć ją do swojego takiego standardowego posiłku. Dobrym pomysłem jest także nakładanie nawyków jeden na drugi już istniejący. Na przykład codziennie wieczorem pewnie myjesz zęby. No ale niektórzy zapominają o niciowaniu i jeśli chcielibyśmy, powiedzmy, dołożyć sobie nawyk niciowania, no to najłatwiej byłoby go powiązać bezpośrednio z momentem mycia zębów. Więc spróbuj zmodyfikować plan mycia zębów w taki sposób, żeby niciowanie było bezpośrednio powiązane z myciem zębów, które już masz w nawyku. Na przykład połóż nitkę dentystyczną zaraz obok szczoteczki do zębów w taki sposób, żeby po prostu nie dało jej się zignorować. Jeśli chcesz utrzymać nawyk na długo, musisz sprawić, żeby on był jak najbardziej przyjemny. O ile nie jesteś jakąś super zdyscyplinowaną osobą, a skoro oglądasz ten film, to zakładam, że z dyscypliną masz podobne problemy jak ja, to serio, nie ma co zakładać, że będziesz robić regularnie i długotrwale rzeczy, które nie sprawiają Ci chociaż odrobiny przyjemności. Dlatego w każdym filarze zdrowia, o tych 7 potwierdzonych naukowo mówiłam w poprzednim filmie, w zeszłym tygodniu, podlinkuję go gdzieś tutaj na górze. Zachęcam do obejrzenia, myślę, że to naprawdę warto wiedzieć. Skup się najpierw na tym, co sprawia Ci przyjemność, co Ci przychodzi z łatwością i spróbuj wykorzystać to do poprawienia swojego ogólnego stylu życia. Na przykład załóżmy, że uwielbiasz słodkie śniadania, że kawa i kruchy rogalik to Twój znak rozpoznawczy o poranku. Może swoją zmianę, zamiast od razu na siłę zmuszać się do jedzenia na przykład jajek o poranku, no to zrób sobie na przykład dzień wcześniej placki z serka wiejskiego i dołóż do tego jakieś słodkie owoce. A jeśli nienawidzisz biegać, bo strasznie Cię to nudzi, no to może zacznij od jakichś zajęć grupowych, przy których towarzystwo innych będzie dla Ciebie już taką atrakcją samą w sobie. Ogólnie myślę, że takie poszukiwanie rzeczy, które naprawdę sprawiają Tobie przyjemność, jest dobrym ćwiczeniem, żeby poznać lepiej swoje prawdziwe, a nie sztucznie stworzone potrzeby. Przystanki, pomyłki, odpuszczanie i rezygnacja są absolutnie naturalnym etapem wprowadzania zdrowych zmian w swoje życie. W sumie to ogólnie wszystkich zmian. Jeśli zaczynasz jakąś zmianę i po chwili zatracasz motywację, wracasz do starych nawyków, to wiedz, że to jest zupełnie normalne. To wcale nie oznacza, że odniosłeś porażkę. Nie musi Ci wyjść za pierwszym razem. Możesz robić 2 kroki do przodu i 1 do tyłu. Prawda jest taka, że jeśli całe dotychczasowe życie robiłeś coś w jakiś określony sposób, no to żeby to zmienić, naprawdę potrzeba ogromnie dużo czasu i bardzo dużo pracy. Daj sobie ten czas i bądź dumny z każdego fragmentu swojej drogi, jaki już pokonałeś. Ważne jest, że wiesz, w jakim kierunku idziesz i starasz się podejmować coraz więcej zdrowych decyzji. To, co działa u innych, wcale nie musi działać u Ciebie.
Jesteśmy różni, mamy różne potrzeby, lubimy inne rzeczy, więc okej, inspirujmy się innymi, testujmy różne rozwiązania, ale przede wszystkim słuchajmy swojego wewnętrznego głosu. Między innymi dlatego warto znać swoje wewnętrzne potrzeby i podejmować decyzje za siebie. O tym, jak ważna jest szczerość ze sobą, mówiłam już w jednym z moich ostatnich filmów. Postaram się go gdzieś tutaj podpiąć. A jeśli Twoja decyzja okaże się błędna, a rozwiązanie, które wdrożyłeś, nieskuteczne, w każdej chwili możesz to wszystko zmienić i spróbować czegoś innego od początku. Każda czynność, którą robisz w swoim życiu, jest w nim z jakiegoś powodu. Jeśli każdego wieczora pochłaniasz paczkę chipsów, no to coś Ci to daje. Czy jesz je tylko dla smaku, który i tak po pierwszych kilku sztukach zaczyna się wypłaszczać, a może robisz to z przyzwyczajenia, głodu, nudy, albo żeby chrupaniem zagłuszyć jakieś inne problemy. Mimo że Twojemu zdrowiu nie służy taki nawyk, no to coś Ci on daje i warto pomyśleć, co to może być, doszukać się tego drugiego dna i skupić się na swoich powodach. Przy okazji opowiem Wam o jednej z takich obserwacji, którą odkryłam u siebie. No bo ja kocham chipsy, ale kiedy zaczęłam się zastanawiać, czemu ja tak bardzo lubię chipsy, dotarło do mnie, że poza smakiem ważnym elementem jest dla mnie chrupanie. Słuchajcie, ja po prostu uwielbiam chrupać. I to jest naprawdę bardzo ważne odkrycie, bo chociaż wcale nie zmniejsza to atrakcyjności chipsów dla mnie, no to pomogło mi to w lepszej kompozycji moich takich normalnych posiłków. Teraz staram się dodawać do tych posiłków element chrupkości. Satysfakcji dostarcza mi już nawet chrupanie sałaty lodowej, jędrnych kiełek, czy robienie na danie posypki z orzechów. Wyrzuć do kosza przekonanie wszystko albo nic. Chociaż podtrzymuję to, co powiedziałam na samym początku, czyli że liczy się każda decyzja, to jednocześnie w takim długofalowym rozrachunku najważniejszy jest balans i stosunek tych bardziej zdrowych do niezdrowych wyborów. Jeśli od tygodnia jesz zdrowo i nagle w piątek wieczorem robisz najazd na McDonalda, no to owszem, zauważ, że właśnie dokonałeś gorszego wyboru. No ale jak on się ma w kontekście całego Twojego stylu życia? Czy w każdy piątek kończysz z fast foodem i rzeczywiście jest to kwestia, która wymaga Twojej uwagi? Czy może zwykle dokonujesz zdrowszych wyborów, ale tym razem McDonald's miał sens z zupełnie innych niż zdrowotnych powodów i nie musisz się biczować za to, że zjadłeś hamburgera czy cheeseburgera z takim nieprzyzwoitym apetytem.
No i jeszcze ostatnia rzecz, którą musisz usłyszeć. Masz tylko jedno zdrowie i ono musi Ci posłużyć do końca życia. Zdrowia nie można tak sobie nagle wymienić albo wyzerować. Wszystko, co do tej pory zrobiłeś, miało jakiś mniejszy lub większy wpływ na Twoje zdrowie. Ale to, co się stało, tego już nie zmienisz, nawet jeśli bardzo, bardzo chcesz. Nie ma więc żadnego sensu rozpamiętywanie. Najlepiej jest odpuścić i odzyskać sprawczość nad swoją przyszłością, nad którą masz niemal absolutną kontrolę. Pamiętaj, że każdego poranka możesz zaczynać swoje życie od nowa i podejmować coraz lepsze i zdrowsze decyzje. I to już wszystko, co przygotowałam. Dziękuję za Waszą uwagę i mam nadzieję, że coś z tego filmu weźmiecie dla siebie i pomoże Wam w rozpoczęciu zdrowszego stylu życia. Myślałam też, żeby nagrać film o takich już konkretnych rzeczach, które pozwoliły mi zacząć lepiej się odżywiać i mieć bardziej aktywny tryb życia. Wciąż nie mam idealnego stylu życia, no ale jest już dużo, dużo lepiej dzięki kilku konkretnym zmianom. I nie wiem, czy chcielibyście o tym posłuchać. Dajcie znać w komentarzu, czy to brzmi interesująco. Tymczasem zapraszam Was jeszcze do obejrzenia mojego ostatniego filmu, w którym opowiadam o jednej najskuteczniejszej metodzie wprowadzania zmian w swoim życiu i o ewentualnych zagrożeniach, które mogą się z nią wiązać.